Dzień dobry, dzień dobry, vlogmas, dzień 14, zaczynamy. I zobaczcie moje wszystkie, cała zawartość, właściwie większość z kalendarza cały czas czeka na lepszy, słuchajcie, czas. Troszeczkę Was inaczej ułożę. 14 Irving zaczynamy i mamy zieloną herbatę mango z grejpfrutem. Już Wam pokazuję. Mango z grejpfrutem. Tutaj mamy 14. Tu mamy 14 z kalendarza liściastego i sobie chyba zaraz zrobię herbatkę. Zobaczymy, co też tutaj się nam kryje. Ja już się pogubiłam, słuchajcie, w herbatach. Dzisiaj jest, żeby nie zdradziłam. Już Wam mówię, zielona cytrynowa, zielona herbata, skórka cytrynowa, suszona aromat. Chyba sobie właśnie tą zaparzę, odłożę na bok. I słuchajcie, czternastka jest tutaj. Dopisuje mi humor, słuchajcie, dopisuje, ponieważ okazało się, że wynik jest negatywny, co bardzo mnie ucieszyło. Noc też, ojej, noc też była przespana, także super, ale jeszcze kaszel doskwiera, no i wiadomo, że kaszel szybko nie minie, ale te gorsze wieści po prostu okazały się nieprawdziwe, powiem tak. O, mój ulubiony baton proteinowy. Tak, także ja zmykam robić teraz herbatkę i my łączymy się później. Stefan na wybiegu. Małe kociaki gdzieś w domu. A Stefciu nie chciał przyjść, prawda? Nie jest ci zimno? Nie jest kotkowi zimno? O, widzę, że się coś ciemno robi, ale jest, słuchajcie, taka pogoda szaro, buro, ale chyba na plusie temperatura, bo widzę, że mokro się robi, także tak. Dzień dobry, dzień dobry, vlogmas, dzień 15, zaczynamy. Z góry przepraszam, że wczoraj nie było, ale kiepsko się czułam, młoda tak samo, więc tak jakoś wyszło. Herbata czarna, malinowa, Irving, zaczynamy od tej herbatki.
15. Już coraz bliżej, coraz bliżej święta, a u nas choroby się rozwijają. Nie wiem, chyba jakaś czarna herbatka będzie, 15. Spacer kochanków. Spacer kochanków, herbata czarna, serduszka cukrowe, mąka ryżowa, olej arachidowy, skrobia ziemniaczana, barwniki karmin, karoten, aromat, truskawka, jaśmin, aromat. Uuu, spacer kochanków. No wiecie co? No, to brzmi, słuchajcie. Uuu, grubo. A tutaj 15 i 15 dosyć, dosyć, słuchajcie, duża. Nie wiem, co to jest. Duże i ciężkie, tylko tyle mogę powiedzieć. Duże i ciężkie. O, orzeszki ziemne w chrupiącej skorupce, smak zielona cebulka. Jak znalazł, wiecie, na świąteczne chrupanie przed telewizorem. Także jak najbardziej. Ja, kochani, już po śniadaniu zmykam na zakupy i do Was odzywam się później. Przepis na szybką i dobrą sałatkę. Ryż, słuchajcie, ten z dodatkiem. Teraz dopiero go testujemy, ale rewelacja. Do tego ogórek pokrojony w kostkę, groszek, tuńczyk w sosie własnym, fasola czerwona, majonez i musztarda. I tutaj sobie studzę już ten ugotowany ryż. Wszystko dodaję, oczywiście odsączam, tak, odsączam tuńczyka z zalewy, fasolę, żeby było, wiecie, bez tych soków. I do tego dodaję ogórka, kroję w kosteczkę, majonez, musztarda do smaku, pieprz, sól ewentualnie też do smaku, także rewelacja. No a tutaj mamy gdzieś Anubisa i Luna, nie wiem czy będzie. O, no najchętniej. Cały dzień w domu by siedziały, prawda? Ci, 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 ci. I tu już mamy gotową sałatkę. Może pociemnie troszeczkę, o, za mocno. Oczywiście wyszło tutaj dużo więcej niżeli w tej misce, ale już moje głodomory zabrały, także powiem Wam, ogórka oczywiście tyle, ile uważacie, możecie tutaj i kukurydzę dać. Także tutaj dowolne naprawdę to, z czym macie ochotę, to można sobie naprawdę zrobić. I powiem Wam, że ja długo się wzbraniałam przed takimi miksami, mieszankami i tak dalej, ale to jest naprawdę rewelacyjne i na szybko można jako obiad, jako śniadanie, jako kolację zrobić, jak tylko macie po prostu wenę twórczą. Może być ciemnawo, ale niestety za oknem jest ciemno. Ja mam tylko małą lampkę tutaj nad szafką.
włączoną. Ja się raczę herbatką z kalendarza z dnia dzisiejszego, czyli Spacer Kochanków. Powiem Wam, że urocze, urocze serduszko, może gdzieś tam wstawię, bo zapomniałam właśnie tego nagrać, a wrzuciłam. Nawet nie wiem, czy ono, słuchajcie, mi się tutaj, bo to było takie pudrowe serduszko, więc podejrzewam, że ono gdzieś mi tutaj pewnie w tej, wiecie, w tym zaparzaczu zostało, chyba że się rozpuściło, nie wiem. Ale herbatka naprawdę rewelacyjna, także jeżeli ktoś ma wątpliwości odnośnie tego kalendarza z herbatami liściastymi, to bez wahania Wam naprawdę polecam. Chociaż ja, tak jak mówię, nie piję ich codziennie, chyba że jest właśnie jakiś ciekawy, taki wiecie, ciekawy przekaz ma ta herbatka, to wtedy po nią sięgam. A ta naprawdę jest smaczna. I co? Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, dzisiaj dzień szalony, naprawdę bardzo, bardzo szalony. Chciałam Wam nagrać haul, ale słuchajcie, tyle się tego uzbierało, że wracając do domu, rozkładając, po prostu musiałam ogarnąć jedzenie. Tylko Wam pokazałam w międzyczasie sałatkę, którą zrobiłam i sałatki już właściwie nie ma, więc to jest taka sałatka, wiecie, na szybko i szybko się ją robi i szybko znika. Odnośnie jeszcze jedzenia, to słuchajcie, wzięłam na posmakowanie ten krem Maltesers, tak, jeżeli dobrze czytam. Krem kakaowo z chrupiącymi kawałkami masy słodowej. Powiem Wam, że <clears throat> to wygląda tak. Nie wiem, czy to będzie widać takie kuleczki gdzieś tam, chyba że mi się uda, słuchajcie, pojaśnić obraz. Nie mogę. Ale są takie, wiecie, kuleczki, coś tam niby jest. Ale szczerze powiedziawszy, krem jest tak sztuczny, <clears throat> jak te podróbki Nutelli z Biedronki. <clears throat> Naprawdę, naprawdę krem jest okropny. A wczoraj jeszcze jadłam, słuchajcie, kanapkę, chlebek z ziarnami, który już kiedyś pokazywałam, zresztą nieraz pokazywałam, czy przy śniadaniu, czy przy zakupach. Właśnie kanapkę z Maltesersami i do tego nerdsy, słuchajcie. No moje dziecko zrobiło oczy, ale tak jakoś mi się czegoś chciało. Tu było słodkie, tamto kwaskowate, więc to wszystko się tak, wiecie, fajnie przełamało. I co jeszcze? Dzień zleci. Za chwileczkę idę jeszcze zrobić jedną listę. Dzisiaj część naprawdę udało mi się kupić już takich, wiecie, rzeczy na święta. Zresztą ja i tak nie będę dużo robiła, bo to nawet były pytania o potrawy i tak dalej, więc ja mówiłam, że nie będę za dużo robiła. Młoda dzisiaj troszeczkę lepiej, chociaż cały czas ten kaszel niestety się utrzymuje. Najgorzej jest z samego rana, ale to wiadomo, wiecie, po nocy przespane, jak już się człowiek zmęczy i zaśnie, no to rano niestety ta mowa, te gardło, to wszystko boli.
<clears throat> Miejmy nadzieję, że do świąt się jakoś wykuruje, jako tako się wykuruje. I coś jeszcze miałam powiedzieć. Tak, chciałabym Wam serdecznie podziękować, moi drodzy, bo dzisiaj 15 grudnia mijają 4 lata, od kiedy jestem na YouTube i powiem Wam, że poznałam tutaj wspaniałe osoby, właściwie większość, tak wiecie, wirtualnie i mam z nimi kontakt, ale są to tak ciepłe osoby, że naprawdę i wierzę w to, że jeszcze z niejedną osobą z YouTube'a gdzieś tam prywatnie, okazjonalnie gdzieś tam może uda się też spotkać. Także ja Wam bardzo, bardzo gorąco, kochani, za to dziękuję, za to, że jesteście, że komentujecie, że mnie odwiedzacie, zawsze wspieracie dobrym słowem. To jest bardzo miłe i to się bardzo ceni w dzisiejszych czasach, bo powiem Wam, przejrzałam wczoraj czy dzisiaj relację pewnej osoby na Instagramie. Teksty, które ona wrzuciła w swojej relacji, nie tyczyły się bezpośrednio jej, ale to, co ten ktoś pisał do pewnej osoby, po prostu, wiecie co, tragedia, naprawdę tragedia. To, że wiecie, ktoś waży troszeczkę więcej niż powinien, nie oznacza, że można jeździć po nim jak po świni, bym tak powiedziała. Wulgaryzmów było tam mnóstwo, że jakbym wyglądał jak ty, to bym się zabił, albo nie wiem, powinieneś czy powinnaś się zabić. Kurczę, no ludzie, no do tego stopnia, no <laughs> to wiecie, ktoś musiał być naprawdę sfrustrowany, że coś takiego w ogóle pisał. To tak, no nie za fajnie, naprawdę nie za fajnie. No ale tak jak pisałam z tą osobą, hejt był, jest i będzie i na to trzeba się po prostu uczulić, chociaż nie wiem, czy można, ale można też, wiecie, mniej się przejmować pewnymi sprawami. I cóż. I to będzie, słuchajcie, chyba na tyle. Nie będę już Was dzisiaj męczyła. Wiem, że wczoraj nie ukazał się vlogmas, ale wczoraj, słuchajcie, byłam ja padnięta. Chciałam Wam pokazać to serduszko, ale widzę, że ono się roztopiło, bo to było takie, wiecie, pudrowe serduszko. Także ja wczoraj padłam jak mucha i szczerze powiedziawszy, nie w głowie mi było wgrywanie, cokolwiek ostatnio jak mam wgrać filmik, to on się wgrywa czasami godzinę, czasami półtorej, a ja, znając życie, pewnie padłabym szybciej niż to by się wgrało. Też nie chciałam Was wieczorem, no miałam troszeczkę gorszy humor, gorsze samopoczucie, więc też nie chciałam jakoś się do Was odzywać i wiecie, smęcić Wam. Ale no tak czasami bywa, wiecie, życie różne nam figle płata i nic na to nie poradzimy. Także ja Wam gorąco jeszcze raz dziękuję. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. Wam życzę cudownego wieczoru, wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrówka i my widzimy się już w dniu kolejnym. Pozdrawiam, papa.